Cześć, tu Kama, witajcie na kanale FishTalking. Dziś zrecenzuję dla Was te wiralowe kolorowanki. Powiem Wam, że ja nie miałam w planach recenzowania tych kolorowanek w żaden sposób, ale też później zaczęłam sobie myśleć, malując, kolorując te kolorowanki, że są takie rzeczy, o których chciałabym usłyszeć, zanim je kupiłam. I pomyślałam, że może wśród Was jest ktoś, kto też myśli nad zakupem tych kolorowanek, ma jakieś wątpliwości i ja dzisiaj postaram się na nie wszystkie odpowiedzieć, przynajmniej na to, czego ja szukałam, gdy planowałam kupić te kolorowanki. Zanim przejdziemy do takiego dokładniejszego recenzowania, to opowiem Wam, czym są te kolorowanki, bo może ktoś z Was nie wie, dlaczego są tak wiralowe. Kolorowanki, z którymi mamy dzisiaj do czynienia, o których będę Wam opowiadać, to są takie kolorowanki chyba powszechnie uważane za kolorowanki dla dorosłych. Ja też uległam kiedyś, już dość dawno, modzie na kolorowanki dla dorosłych. Ja tych kolorowanek mam kilka u siebie. Oczywiście nie wszystkie są wykolorowane, bo ja jestem też taką osobą, która dość szybko się nudzi, robiąc jedną czynność, więc nie koloruję zbyt dużo. Mam na przykład taką kolorowankę poświęconą Harry'emu Potterowi. To jest taka dość specyficzna kolorowanka. Moim zdaniem troszkę za dużo szczegółów, za mało możliwości do popisu artystycznego, ale mam też takie bardzo, bardzo klasyczne kolorowanki dla dorosłych, takie, w których możecie na przykład znaleźć te takie właśnie drobno-szczegółowe elementy. Niektóre zaczęłam kolorować, niektóre mniej. Mam różne karty, także wydaje mi się, że na różne sposoby kolorowałam te kolorowanki i mniej więcej wiem, na czym powinna polegać dobra kolorowanka. Co więcej, nawet kilka kolorowanek stworzyłam własnoręcznie. Zrobiłam taki cykl kolorowanek poświęcony miejscowościom z mojej gminy. Można je znaleźć chyba na naszej stronie internetowej mojego Centrum Kultury. Jest tego sporo, także też tworząc te kolorowanki zobaczyłam, czego ja bym oczekiwała od kolorowanek. Więc wydaje mi się, że mam dobry wgląd w to, jak powinna wyglądać dobra kolorowanka, czego oczekiwać od dobrej kolorowanki i też jakie błędy można znaleźć w kolorowankach. I żeby Was już tutaj tak totalnie nie zanudzić moją historią, bo to, że koloruję cały czas i nie miałam nigdy przerwy, to nie jest chyba istotne aż tak bardzo. Przejdźmy sobie do recenzji tych wiralowych kolorowanek. Dlaczego są takie wiralowe i w ogóle jakim cudem zawładnęły social mediami i dlaczego wszyscy je kolorują? Pierwsza rzecz, która wydaje mi się jest taka bardzo kluczowa, to jest Disney. Disney, do którego większość z nas ma bardzo duży sentyment, na którym się wychowywaliśmy w większym lub mniejszym stopniu i który przypomina nam trochę o dzieciństwie. Po drugie, są to kolorowanki z typu malowanie po numerach. Kolejna rzecz, którą robiliśmy w dzieciństwie dość często, wydaje mi się, ale tutaj mamy troszkę to atrakcyjniejsze pod takim względem, Że mamy to też takie zagadki. To znaczy, że na stronie może nam się wydawać, że kolorowanka będzie na przykład poświęcona, dajmy na to, Simbie. Tutaj macie na przykład Simba. Z tym, że gdy zaczniecie kolorować, okazuje się, że pod spodem jest całkiem inny obrazek i wychodzi Wam całkiem co innego. I to było dla mnie takim faktorem, który spowodował, że ta kolorowanka stała się bardziej atrakcyjna. Każda książka to też 100 różnych obrazków, więc naprawdę możecie poświęcić na to całkiem sporo czasu. Więc wydaje mi się, że w samej koncepcji jest to bardzo atrakcyjna rzecz i rzeczywiście od kilku miesięcy, lat te zagraniczna wersja tej kolorowanki krążyła mi po social mediach i widziałam, jak wszyscy je kolorują i troszkę sama chciałam tego spróbować. No i wreszcie udało mi się właśnie kupić dwie kolorowanki. Ja mam kolorowankę portrety i klasykę, ale wiem, że jest ich znacznie więcej. Na razie zdecydowałam się na dwie, bo pomyślałam, że po pierwsze może mi nie przypaść do gustu ta polska wersja, bo słyszałam o niej różne rzeczy. Po drugie, to jest 200 kolorowanek. Ja tego prawdopodobnie nie wykoloruję przez najbliższe kilka lat, dlatego też nie chciałam wydawać zbyt dużo pieniędzy na te kolorowanki, bo no ileż też można. I tak wydałam na nie mniej niż na jedną oryginalną, bo oryginalne chodzą w granicach 100 zł. Możecie je kupić na przykład na Amazonie. Więc pomyślałam, że wezmę sobie te polskiego wydawnictwa Olesiejuk. W tych kolorowankach jest to, w jaki sposób są kolorowane, bo wydaje mi się, że wraz z tymi kolorowankami wyszła też moda bardzo na kolorowanie pisakami. Jeżeli jako osoba, która naucza plastyki, nie przepadam za pisakami w rysowaniu, ale w kolorowaniu to już coś innego. W przypadku moich kolorowanek, które mam te dla dorosłych, najlepiej sprawdzają się cienkopisy, ale w przypadku takich kolorowanek tego typu bardzo dobrze sprawdzają się jednak markery. No i wydaje mi się, że dzięki trochę tym kolorowankom tak popularne stały się markery akrylowe ostatnimi czasy, bo one nie przebijają i bardzo ładnie kryją. I rzeczywiście markery akrylowe nadają się do tego i najlepiej chyba. Nie próbowałam jeszcze kolorować kredkami ani farbami, chociaż bardzo mnie kusi, żeby spróbować pomalować którąś z tych kolorowanek farbkami akrylowymi, ale rzeczywiście bardzo dobrze się sprawdzają markery akrylowe. Papier tych kolorowanek jest dość gruby. Jest to taki grubszy kartonik, nie bardzo gruby. Miałam kolorowanki o grubszym kartonie, więc jeżeli użyjecie złych markerów, to będzie to przebijało. Ja w domu mam kilka rodzajów markerów. Mam bardzo popularne swego czasu markery alkoholowe. One są świetnie kryjące, naprawdę bardzo ładne mają barwy, ale mają tą tendencję, że przebijają rzeczywiście i nie nadają się do takich dwustronnych kolorowanek. Całkiem nieźle sprawdzają się za to markery takie wodne. Ja kupiłam sobie taki zestaw alkoholowo-wodny w Action i te wodne całkiem dobrze się sprawdzają, chociaż nie kryją tak ładnie jak akrylowe. Jeżeli chodzi o akrylowe markery, to mam w tym momencie dwa zestawy. Jeden też z Action, taki z piórkowymi mazakami, dwustronny, a drugi jest z Temu, więc nie mam bardzo drogich markerów. Jest kilka wersji markerów akrylowych w dość wysokich cenach. Ja na nich się nie chcę na razie kusić, bo ja mam bardzo dużo rzeczy takich arts and crafts. Moja szafka jest po prostu wypełniona po brzegi różnymi kredkami, farbkami, mazakami. Nie chcę kupować kolejnych rzeczy, bo to jest dla mnie troszkę też strata pieniędzy, więc moje kolorowanki nie będą nigdzie tak naprawdę pokazywane. Znaczy wy je dzisiaj zobaczycie, ale jakby nie są po to, żeby się nimi chwalić, żeby je wieszać na ścianach, dlatego nie potrzebuję bardzo dobrych rzeczy. Jeżeli te markery przestaną pisać, pewnie zacznę próbować kolorować innymi sposobami. Na razie to mi wystarcza, więc jeżeli chodzi o markery, ja tutaj Wam nie będę niczego bardzo polecać. Te, które mam, wydaje mi się, że sprawdzają się wystarczająco dobrze. Zwłaszcza, że te kolorowanki polskie nie są idealne i choćbyście nie mieli nie wiadomo jak dobre markery, podejrzewam, że i tak mielibyście problem z wymalowaniem tego tak, żeby nie było widać tych numerków. Gadać. No i przejdźmy do może recenzji tych kolorowanek. W tym momencie ja używałam tylko tej jednej kolorowanki, tej portrety ze Stitchem. Mam jeszcze oczywiście klasykę, której nie zaczęłam, bo tak naprawdę nie wiem, czy chcę zaczynać dwie kolorowanki naraz. Może się skuszę, bo ta klasyka wygląda troszkę inaczej, jest może mniej mystery, ale może się rzeczywiście skuszę i zobaczę, i czy to jest, czy rzeczy, które zauważyłam, które są może błędami, kolorowanki wynikają tylko z tego jednego tomu, czy może też pojawiają się w innych tomach. Więc to sobie na razie odłożymy. Więc tak, jeżeli chodzi o kolorowankę, to tak, ma to ilustrację. Może zacznijmy sobie od plusów, a później przejdziemy do minusów tych kolorowanek, bo i jedno, i drugie tutaj zauważyłam. Więc zacznijmy sobie od tego, że rzeczywiście to jest dużo kolorowanek. 100 różnych ilustracji, 100 dwustronnych ilustracji, także macie naprawdę bardzo dużo możliwości, bardzo dużo możliwości na spędzenie czasu z tymi kolorowankami, bo jest tego naprawdę całkiem sporo. Kolorowanki są dwustronne, więc musicie dlatego uważać na to, jakich narzędzi używacie do czy jakich pisaków, czy kredek, ponieważ może Wam przebijać, dlatego sobie zniszczycie praktycznie połowę kolorowanek, jeżeli nie będziecie na to uważać. Ale kolorowanki są naprawdę super. Bardzo podoba mi się to, jaki jest przestrzał tych postaci, które w tych kolorowankach się pojawiają, bo naprawdę mamy tutaj bardzo dużo klasyki, takiej troszkę już może nawet zapomnianej klasyki. Oczywiście jest Królewna Śnieżka, ale jest też Robin Hood, jest Miecz w kamieniu. Takie rzeczy, których dużo osób może nie słyszało nawet, I bardzo mi się to podoba, że mamy tutaj bardzo dużo fajnej klasyki disneyowskiej, takiej, dzięki którą możemy sobie dzięki tym kolorowankom przypomnieć. I jakby sama koncepcja kolorowanek jest bardzo dużo na plus. To jest naprawdę bardzo przyjemna rzecz, to malowanie i bardzo uzależniające, muszę przyznać, bo praktycznie codziennie mam ochotę sięgnąć po kolejną kolorowankę. I jeżeli tego szukacie, jeżeli szukacie sposobu na fajne spędzenie czasu i to, jak spędzić ten czas, to kupcie sobie taką kolorowankę, na pewno sprawi Wam to dużo frajdy, poczujecie się troszkę jak dziecko, ale też nie jest to bardzo tak proste, że każde dziecko sobie poradzi, wręcz przeciwnie, myślę, że te kolorowanki są typowo kolorowankami dla dorosłych. Ja mam troszkę doświadczenia w pracy z dziećmi, jeżeli chodzi o plastykę, bo uczę plastyki takie dzieci w wieku pierwszej klasy szkoły podstawowej, tam do starszych klas szkoły podstawowej i gwarantuję Wam, że większość z tych dzieci nie chciałoby sięgnąć po te kolorowanki, znudziliby się dość szybko, przynajmniej na pewno nie wykolorowaliby 100 kolorowanek. Więc jeżeli szukacie sposobu na spędzenie wolnego czasu, jakieś nowe hobby, to polecam. Jednak musimy przejść do minusów, bo o tym się może głośno nie mówi, o tym na pewno nie będą mówić osoby, które promują te kolorowanki, bo w swojej idei są rewelacyjne i z tego co wiem, mniej wad mają kolorowanki oryginalne, te nasze polskie mają jednak kilka wad, na które chciałabym zwrócić uwagę. Każda z tych kolorowanek ma taki wskaźnik kolorów na dole, który mówi Wam, jakie kolorów użyć pod konkretną cyfrę, liczbę czy literę. I to jest bardzo fajne, prawda? Macie to wszystko w jednym miejscu, nie musicie gdzieś tam szukać w tej kolorowance. Problem mój polega na tym, że mam wrażenie, że wydruk tych znaczników kolorów nie do końca odpowiada temu, jakich kolorów rzeczywiście powinniśmy użyć. To znaczy, że mam wrażenie, że ta barwa, jaka jest podana w tym znaczniku, czasami odbiega od tego, jaka rzeczywiście powinna być użyta. Czasami róże są zbyt różowe, zielenie zbyt mało zielone, niebieskie powinny być bardziej wchodzić w szary. Dla takich osób, które może widzą więcej niż trzy kolory, to jest problematyczne. I tutaj pojawia się mój problem, bo bardzo często, żeby dobrać odpowiednie kolory, muszę jednak sięgnąć do tyłu, zobaczyć, jaka ta mystery kolorowanka rzeczywiście powinna wyglądać, jaki powinien być finalny obrazek, czyli tracę trochę to zaskoczenie, bo muszę sobie dobrać barwy pod finalny obrazek, a nie pod to, co mi wskazują wskaźniki. Kilka razy już się na tym złapałam, że dobrałam złą barwę, bo sugerowałam się kolorem podanym na dole strony, a po czym się okazuje, że ta postać powinna mieć bardziej taką beżową cerę, a nie różową, więc to jest taki problem, który ja zauważyłam i który dość mocno mnie frustruje.
Radzę sobie na tyle dobrze, że potrafię sobie dobrać barwy samodzielnie, ale jeżeli ktoś się za bardzo będzie skupiał na tym, co pokazuje ten znacznik, to może się troszkę zawieść, jak będzie wyglądał ich finalny obrazek. Wątpię, żeby to była wina moich markerów, bo zrobiłam sobie takie specjalne znaczniki, specjalną jakby taką ściągę i bardzo wiele moich markerów idealnie wpasuje się w to, co oni sugerują, ale później rzeczywiście finalnie nie wychodzi to tak dobrze. Druga rzecz to to, że nasze wydanie polskie, możecie mi powiedzieć, czy wydanie to oryginalne też tak się przedstawia. Nasze wydanie ma kilka błędów i praktycznie w każdej kolorowance jest coś, co jest źle wydrukowane, jest coś, co na przykład nie powinno być w tym polu, w którym jest. Tak na przykład w jednej z pierwszych kolorowanek krasnoludkami z Królewny Śnieżki, gdybyśmy nie zwracali uwagi, jakbyśmy nie myśleli samodzielnie, jakbyśmy jakby w 100% zaufali temu, jak oni nam każą to kolorować, to wydaje mi się, że popełnilibyśmy kilka takich błędów, które byłyby smutne. Na przykład przy oku jednego krasnoludka no, moglibyśmy zrobić mu podbite oko, a wydaje mi się, że nie powinno tak być. I takich błędów, że na przykład jakaś cyferka jest nie tam, gdzie trzeba, albo jest coś źle nadrukowane, jest całkiem niestety sporo. Może to wynika naprawdę z produkcji, może rzeczywiście tak jest też w oryginale, nie wiem, ale to są rzeczy, które można uniknąć, jeżeli jesteś bardzo uważny, ale może też być tak, że się zagapicie i niestety te błędy popełnicie i jakby cały obrazek trochę wtedy traci. Kolejna rzecz. I wiem, że tak nie jest w oryginale, bo widziałam, oryginalną kolorowankę na filmiku. W naszej wersji tutaj jakby kolorowanka wchodzi nam w to łączenie papieru z grzbietem. Przez to nie możemy domalować jej do końca. I to jeszcze nie jest problem na początku, ale gdy już kolorujecie kolorowankę ze środka, to tak naprawdę tracicie troszkę tutaj przy łączeniu miejsca i nie możecie całej kolorowanki pokolorować. Wiem, że kolorowanka oryginalna jest tak skonstruowana, że ta ramka dookoła niej jest też tutaj przy łączeniu i nie ma z tym takiego problemu jak u nas. Wydaje mi się, że albo powiększyli nasze obrazki, że się nie mieszczą jakby na całej stronie. Nie wiem, jaki był ich taki by zamysł, ale rzeczywiście w oryginale to troszkę lepiej wygląda. Kolejną rzeczą którą ja zauważyłam, a słyszałam, że w oryginale tak nie jest, jest to, jak mocno nadrukowane są te obrazki. Na pierwszy rzut oka im mocniejszy druk, tym lepiej, ale tak nie jest przy kolorowaniu. Nie wiem, może jeżeli ktoś ma te bardzo drogie pisaki, to lepiej one kryją, ale w moim przypadku widoczne są praktycznie wszystkie linie. Ja wiem, że to może jest wina tych moich tanich pisaków, ale to też chyba nie powinno być tak, że kolorowanki są tak skonstruowane, że pasują tylko do tych bardzo drogich pisaków. Więc no, słyszałam też, że właśnie w oryginale ten nadruk jest troszkę jaśniejszy, przez co jak kolorujecie, to te wszystkie linie nie są tak widoczne. Jak teraz patrzę na kamerę, to generalnie obrazek prezentuje się bardzo dobrze, ale jak już przybliżę, to będziecie widzieć wszystkie te linie, te numerki, więc no, można było to nadrukować troszkę lżej, by się dało tylko przeczytać i wydaje mi się, że jakby finalnie ładniej by to wyglądało. Zastanawiam się, co jeszcze mogłabym na temat tych kolorowanek Wam powiedzieć. Słuchajcie, wydaje mi się, że to też jest tak, teraz jest niesamowita w ogóle moda na kolorowanie. I to nie tylko tych kolorowanek, ale też różnych innych kolorowanek i to jest bardzo fajne. Uważam, że kolorowanie to jest takie bardzo przyjemne hobby, które nikomu nie szkodzi, nikomu nie bruździ i naprawdę może też kreatywnie troszkę pobudzić mózg, bo kolorowanie, szczególnie takie kolorowanie na przykład po numerach, to też jest ćwiczenie umysłu, a to jest bardzo, bardzo ważne i naprawdę powinniśmy na to zwracać bardzo dużą uwagę. Więc jakby bardzo się cieszę, że to jest takie fajne. Dzięki temu też dostęp do różnych materiałów jest łatwiejszy, bo naprawdę ja bardzo dużo kupuję różnych przedmiotów, różnych przyborów, różnych rzeczy i im bardziej coś jest wiralowe, tym łatwiej mi to kupić, chociażby te akrylowe pisaki, które jeszcze jakiś czas temu nie były nigdzie dostępne, a teraz już są dostępne wcześniej, więc bardzo się cieszę, że moda jest. Wydaje mi się tylko, że może nie musicie od razu kupować sobie tych najdroższych rzeczy. Może najpierw sprawdźcie sobie, co Wam pasuje. Znaczy, wiecie, no każdy ma swoje pieniądze i możecie robić ze swoimi pieniędzmi, co Wam się tylko podoba, ale czasami niekoniecznie, czy najlepiej najpierw troszkę poćwiczyć, bo nawet z najlepszymi przyborami, jeżeli nie macie pewnej ręki, to na przykład te kolorowanki nie będą wyglądać zbyt dobrze. No, ćwiczcie. I wydaje mi się, że to jest bardzo fajny sposób spędzania czasu. Mimo wad, które widzę, a widzę bardzo dużo wad w tych kolorowankach, w tym sposobie, jakim są wydrukowane. Wydaje mi się, że troszkę wydawnictwo zbagatelizowało to, jak powinna być wydrukowana dobra kolorowanka. Wydaje mi się, że poszli bardziej właśnie na fame i na viral, aniżeli na to, jakiej jakości wydają produkt. Wiem, że jest dużo tańszy niż ten zagraniczny, ale no może mogli dodać te 5 zł więcej i jakby bardziej dopieścić ten produkt, bo jednak trochę smutne, że kolorowanka po numerach ma problem z numerami, ale no rozumiem, że może liczyło się na to, żeby wydać lepiej. Może drugie, trzecie wydanie <laughs> będzie poprawione, oby.
W każdym razie uważam, że bardzo fajnie, że trafiły na polski rynek i no, jeżeli Was interesuje kolorowanie, to kupcie sobie te kolorowanki. Tylko właśnie nastawcie się z tym, bo ja o tym nie wiedziałam, że te kolorowanki mają aż tyle błędów i czasami jest to frustrujące. Ja sobie z tym umiem poradzić, ale jeżeli ktoś jest całkowitym świeżakiem, jeżeli nigdy nie malowaliście, nie kolorowaliście, to może być to dla Was troszkę męczące i możecie się zniechęcić, więc może nie od razu kupujcie 3-4 kolorowanki, weźcie sobie, kupcie jedną i zobaczcie, czy to jest dla Was. Ja w ogóle bardzo mocno zachęcam Was do rozwijania swojej kreatywności i swoich pasji. Nie ma czegoś takiego, że nie potraficie rysować, malować lub kolorować, bo wydaje mi się, że to jest rzecz, którą naprawdę można wyuczyć. Oczywiście niektórzy mają większy talent, niektórzy mniejszy, ale nie powinniście się tym w ogóle przejmować i dla mnie to jest idealny sposób spędzania wolnego czasu. Swoją drogą mam jeszcze jeden obraz, który muszę pomalować farbkami, a farbki mają tendencję do wysychania, więc może odłożę te kolorowanki na bok na chwilę i zajmę się tym obrazem. Nie wiem, zastanawiam się, co jeszcze mogłabym Wam o tych kolorowankach powiedzieć, ale chyba niewiele więcej. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie mnie zadać je w komentarzach. Ja postaram się na wszystko oczywiście odpowiedzieć, doradzić, może zorientować się. Mam nadzieję, że mogłabym w tym jakoś pomóc, jeżeli chodzi nawet o przybory. Bardzo kusi mnie, żeby spróbować pomalować je farbkami. Jeżeli rzeczywiście będę malować je farbkami, to myślę, że zrobimy tutaj jakąś relację krótką, jakąś rolkę. Może pojawi się coś na Instagramie. Musicie mnie obserwować i subskrybować ten kanał, żeby Wam to nie umknęło. Mam nadzieję, że taka recenzja tych kolorowanek wystarczy. Nie chcę gadać o kolorowankach przez 25 minut, ale pewnie i tak już się tyle rozgadałam. Generalnie polecam Wam te kolorowanki jako taką odskocznię, ale musicie wziąć pod uwagę, że w polskich wydaniach roi się od błędów i nie są dopracowane te kolorowanki tak, jak powinny być dopracowane. Wydaje mi się, że wydawnictwo i tak już tyle zarobiło na tych kolorowankach, bo wszyscy je kupowali, że ich to mało może obchodzi, ale im więcej się będzie mówiło o tym, że to nie są idealne kolorowanki, to może w przyszłości się trochę to polepszy. Nie spodziewałam się, że będę robiła kiedykolwiek tutaj taki filmik o właśnie kolorowankach i że tyle razy słowo kolorowanka padnie z moich ust. Ale mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał mimo wszystko i że może kiedyś tak w przyszłości jakieś takie kraftowe rzeczy, troszkę o sztuce, troszkę o technikach malowania też bym mogła powiedzieć. Nie jestem jakimś ultra ekspertem, ale wydaje mi się, że no troszkę na ten temat wiem, więc może to też by Was interesowało. Jeżeli interesują Was takie troszkę inne rzeczy niezwiązane z szydełkowaniem i z książkami i z Anią z Zielonego Wzgórza, to możecie zasubskrybować mój kanał, bo chciałabym w przyszłości właśnie więcej też takich artystycznych rzeczy tutaj poruszać na tym kanale. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że cokolwiek z tego wyszło. Nie będę musiała tego nagrywać jeszcze raz, ale jeżeli będę musiała, to trudno.
Lajkujcie ten filmik, subskrybujcie, a my widzimy się już niedługo w kolejnych filmikach. Do usłyszenia, do zobaczenia i pa pa!